Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z piękną modlitwą o pokój serca podczas trudnych chwil. Pomoże Ci ona przetrwać stresujące momenty i rozwiązać Twój każdy problem. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie przymknij oczy i pomyśl o Chrystusie. Niech Twoja uwaga spocznie tylko na Nim. Żaden z Twych problemów nie jest większy od Niego. Dla Niego one wszystkie są niczym ziarnka piasku. On ma moc uwolnienia Cię od nich, skrycia Cię w bezpiecznej twierdzy, jaką jest Jego miłość. Trwaj w tej chwili ciszy, trwaj w Jezusie i przygotuj się na spokój, który Pan Jezus pragnie Ci ofiarować. Biblia mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Być może ostatnio dręczą Cię różne trudne sprawy. Pamiętaj jednak, że na tym świecie nic nie jest wieczne oprócz miłości Chrystusa. Wszystkie Twoje problemy przeminą. On jednak zawsze będzie przy Tobie. Zamartwianie się jest jak płacenie długu, którego nie zaciągnąłeś. Nie niszcz swojego dzisiaj przez zamartwianie się tym, co będzie jutro. Złóż wszystko na dłonie Boga i miej wiarę, że wszystko ułoży się tak, jak powinno, zgodnie z Bożym planem, bo Bóg chce dla ciebie wszystkiego, co najlepsze. Powiedz Panu: Boże, przyjmij moje serce. Boże, zaopiekuj się mną i moimi problemami. Proszę, oczyść mój umysł ze złych, smutnych myśli. Przepełnij mnie nadzieją i radością. Boże, otwieram się na spokój prosto z nieba. Boże, prowadź mnie przez życie.
Bóg zsyła na Ciebie wszystko, co dobre, to, co jest Ci potrzebne. Poczuj, że On jest przy Tobie, że kładzie na Tobie swe dobre dłonie. Poczuj, jak uspokaja się Twoje ciało i Twój umysł. Nie pytaj, dlaczego to Ci się przytrafiło. Pytaj raczej, jak możesz wyciągnąć z tego jak najwięcej dobra, jak najwięcej siły i mądrości. Bóg pozwala Ci nieść Twój krzyż, bo wie, że dasz radę, że na końcu tej drogi czeka Cię coś pięknego. Nic nie niszczy lepiej zmartwień niż działanie. Działaj razem z Bogiem. Mów do Niego. Słuchaj tego, co On do Ciebie mówi. Wypatruj od Niego znaków. Wszystko będzie dobrze. W rękach Boga jesteś bezpieczny. W rękach Boga jesteś bezpieczny. Niech Pan Bóg Cię błogosławi. Niech obdarza Cię spokojem serca i pomaga rozwiązać każdy życiowy problem. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba. Przeczytaj również nasz oficjalny modlitewnik z potężnymi modlitwami na każdy problem. Aby dokonać zakupu, wejdź w link podany w pierwszym komentarzu pod filmem.